Rozmowa dnia.
Zuzanna Dąbrowska i nasz gość.
Naszym gościem jest minister administracji i cyfryzacji Andrzej Halicki. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Podjąłem decyzję o podpisaniu postanowienia o przeprowadzeniu referendum po to, aby przeciąć wszelkie spekulacje, czy jest możliwe, aby zmienić moją wcześniejszą decyzję. Jest to niemożliwe, referendum się odbędzie, powiedział wczoraj Bronisław Komorowski. Jak powiedział, tak zrobił. E, podpisał jeszcze wcześniej, e, naradzał się z ekspertami na temat jednomandatowych okręgów wyborczych. Referendum szóstego września. To dobry pomysł. Dobrze, że prezydent jest konsekwentny i pozostał przy tym pomyśle?
Osobiście uważam, że tak. Jeżeli odwołujemy się do opinii społecznej, a gorąca dyskusja na temat, w jaki sposób oczekiwania społeczne spełniać, to ten jeden z postulatów, czyli takiego imiennego wyboru, no bo o tym rozmawiamy w tym wypadku, jest jednym z pytań. Przypomnijmy, że dwa inne pytania dotyczą też ważnych kwestii, a więc kwestii ordynacji podatkowej i interpretacji z tym związanych, a więc ważne problemy dla, dla, dla osób, dla podatników i kwestia finansowania partii, a więc to, co budzi wątpliwości, bo jest pewien brak zaufania do partii politycznych, to wyraża chęć zmiany, a zmiana z kolei związana jest z aktywnością obywatelską i uważam, że tę podmiotowość obywatelską takie referendum podnosi, a więc coś w demokracji pożądanego, a nie odwrotnie.
Te dwa pytania, bo nie mówię o rozstrzyganiu wątpliwości na korzyść podatnika, co jest pytaniem dosyć e, oczywistym. Wiadomo, że każdy podatnik odpowie, że jasne, że wątpliwości powinny być na jego korzyść rozstrzygane, ale te dwa pytania systemowe, można powiedzieć e, ustrojowo o finansowanie i o J O W Y. E, to, jak mówią eksperci, konstytucjonaliści, yy, politolodzy, to są pytania, które Platformie yy, mogą przynieść tylko zysk polityczny, ponieważ yy, partia duża, nawet jeżeli ma gorsze notowania w sondażach, to i tak wiadomo, że już tych dotacji z budżetu państwa dostała wiele. A z kolei jednomandatowe okręgi wyborcze przy wystawieniu dobrych kandydatów też promują te duże partie. Wszyscy to widzą gołym okiem i tak naprawdę jest to niezły sposób na ewentualną nową konkurencję.
Ja myślę, że nieporozumienie polega na czymś innym, to znaczy mówimy rzeczywiście o kwestiach ustrojowych, o tym, w jaki sposób budować czy kontynuować e, budowę polskiej demokracji, bo mamy dwadzieścia pięć lat doświadczeń i z tego też należy wyciągnąć pewne wnioski. Jest e, nowe pokolenie, które bardzo aktywnie pokazało się w ostatnim czasie, a więc chce również decydować, współdecydować o kształcie przyszłej Polski. Natomiast mówimy o czymś, co oczywiście jako Platforma, można powiedzieć, wprowadzaliśmy także w życie. Jeżeli mówimy o tym wyborze z imienia i nazwiska naszego reprezentanta na różnych szczeblach administracji czy też reprezentacji publicznej, bo przecież radnych, wójtów, burmistrzów wybieramy już w ten sposób.
No tak, ale z szyldem partyjnym także, nie tylko z imienia i nazwiska.
Pytanie dotyczy Sejmu. Pytanie dotyczy Sejmu. Tak, ale pytanie dotyczy Sejmu i sejmików, bo właściwie jeszcze sejmiki pozostały w taki sposób kształtowane, że to na listach partyjnych wybieramy osoby i być może to należy także zmienić, więc na temat ordynacji pewnie będziemy rozmawiać w przyszłym parlamencie, ale warto zapytać Polaków o, ten, o tę opinię, skoro do nich się odwołujemy. Jeżeli mówimy o kwestiach finansowania partii z budżetu, no to też można powiedzieć, że w sposób konsekwentny próbowaliśmy ograniczyć to finansowanie. Zresztą ograniczyliśmy je w sposób znaczny w stosunku do tego, jak e, umożliwiała to ustawa e, wcześniej, czyli o pięćdziesiąt procent. Pytanie jest poważniejsze, czy w ogóle i w jaki sposób powinna być ta działalność partii finansowana z budżetu? Na pewno dotyczy to także transparentności wszystkich rozliczeń. Jest z tym wyraźny kłopot, bo jest brak zaufania w stosunku do tych instytucji i myślę, że znów należy się wsłuchiwać w głos społeczny, a nie ignorować go.
Prezydent zaapelował, żeby nie tylko było słychać głos społeczny, ale tak, żeby główne siły polityczne wypowiedziały się jasno we wszystkich kwestiach referendalnych wcześniej, żeby przeprowadzona została solidna kampania z jasno zarysowanymi stanowiskami, kiedy Platforma będzie miała jasne stanowisko w sprawie na przykład J O W-ów, czy jednomandatowe okręgi po prostu po, po brytyjsku, czy też system niemiecki mieszany. Tu trzeba podjąć decyzję.
Ta, to pytanie nie jest tak bardzo konkretne, jakby się wydawało, bo przecież w ślad za nim nie pójdzie zmiana ordynacji. Tę ordynację będziemy ewentualnie poprawiać w parlamencie w przyszłej kadencji. Natomiast, natomiast no, bo ordynacja mieszana mogła być jakimś elementem też rozwiązania tego problemu.
Ale zmiana konstytucji może pójść.
Ale na pewno tak na to pytanie będziemy odpowiadać. Ja osobiście jestem do tego bardzo mocno przekonany. Drugie pytanie nie, czyli nie obecny system, ale zmodyfikowany, jeżeli chodzi o finansowanie partii z budżetu. I na pewno tak, jeżeli chodzi o ordynację. Więc to nie są takie proste odpowiedzi. To nad tym się trzeba rzeczywiście zastanowić. Mam nadzieję, że ta dyskusja publiczna też uaktywni nas, jeżeli chodzi o debatę publiczną na ten temat. Natomiast wymaga określenia się i rzeczywiście, jeżeli rozmawiamy o tej różnicy co do wizji państwa polskiego, to różnica między nami a Prawem i Sprawiedliwością jest właśnie fundamentalna, bo centralizm jest odpowiedzią negatywną w stosunku do tych, których ja udzieliłem. Jeżeli mówimy o tym partyjnym, takim wodzowskim zarządzaniu, to też to widać, no bo listy partyjne są tego odzwierciedleniem. Więc ja uważam jak najwięcej władzy w dół, jak najwięcej y, obywatelskości, podmiotowości i temu służy również to referendum. Jeżeli taka jest wola społeczna, nasz system polityczny powinien ewoluować w tym kierunku.
Platforma jest w procesie restrukturyzacji, jak powiedział jeden z posłów. W procesie dlatego, że nie ma jeszcze formalnej decyzji parlamentu w sprawie nowego marszałka Sejmu, którym ma być, została wydelegowana Małgorzata Kidawa-Błońska, obecna, obecna rzeczniczka. Co za tym idzie?
No to decyzja w przyszłym tygodniu będzie posiedzenie Sejmu.
Nie wiadomo, kto będzie rzecznikiem rządu. Nie ma jeszcze decyzji. Też ma być w przyszłym...
Decyzja pani premier na pewno.
Oczywiście w przyszłym tygodniu, czyli kolejna, e, kolejne stanowisko, co do którego trzeba podjąć decyzję. No i oczywiście sprawy kampanijne, szef sztabu albo szefowa, rzecznik e, kampanii, twarz główna Platformy Obywatelskiej. To wszystko będzie dokonywać się w sobotę?
No nie, chyba trochę wrzuciliśmy do jednego worka różne jednak różne płaszczyzny i, i, i sfery. Jeżeli chodzi o parlament, decyzja marszałka, marszałka Sikorskiego o złożeniu rezygnacji prawdopodobnie stanie się przed najbliższym posiedzeniem Sejmu, czyli na najbliższym posiedzeniu Sejmu w przyszłym tygodniu Izba wybierze spośród parlamentarzystów swojego szefa, więc marszałka. I tu klub Platformy Obywatelskiej będzie miał posiedzenie w przeddzień rozpoczęcia sesji, czyli w poniedziałek wieczorem, jak rozumiem. Wtedy będzie ta rekomendacja i, i rzeczywiste zgłoszenie. Jeżeli chodzi o kwestię, nie, nie, nie ulega wątpliwości.
A poparcie koalicjanta będzie? Czy koalicjant będzie chciał mieć swojego kandydata?
Nie ulega wątpliwości, że w tej kwestii będziemy mieli porozumienie i myślę, że dobry zwyczaj nakazuje utrzymanie tej zasady, że największy klub parlamentarny taką rekomendację zwykle przedstawia. Natomiast jeżeli chodzi o kwestie inne funkcje, o które pani redaktor pytała, no, rzecznika rządu na pewno przedstawi pani premier i to nie jest związane z konwencją programową Platformy Obywatelskiej, a sama Platforma rzeczywiście musi w sposób bardzo dynamiczny y, zmienić sposób funkcjonowania i w takim bardzo bliskim dialogu y, właśnie z wyborcami y, zbudować tę ofertę programową, dlatego że ich oczekiwania też powinny mieć wpływ na to, co y, robimy i w jaki sposób y, przedstawiamy jako, jako listę priorytetów. Widać wyraźnie, że ten dialog jest potrzebny i że jest pewien niedosyt tego dialogu. W sobotę rzeczywiście mamy konwencję programową, która jest elementem naszej wewnętrznej dyskusji, ale musimy rozmawiać z ludźmi.
No tak, ale czy będzie po sobocie znany szef kampanii? To już ja wiem, że jeszcze jest trochę czasu, ale robi się go coraz mniej.
Do, do samej kampanii parlamentarnej oczywiście mamy jeszcze Jeszcze chwilkę i, i bez wątpienia te decyzje także muszą zapaść, ale dziś rozmawiamy przede wszystkim o tym, dlaczego Platforma potrzebna jest wyborcom i w jaki sposób powinniśmy komunikować się po to, żeby również być no, bliżej tych e, oczekiwań i, i żeby móc im sprostać.
Ma pan jakiegoś kandydata lub kandydatkę na szefa kampanii?
Ale to nie jest moja decyzja, czy też nie jest to decyzja indywidualna. Mamy na pewno posiedzenie zarządu przed sobą i wtedy będziemy rozmawiać także o tych personalnych sprawach.
Rzeczpospolita pisze dzisiaj, że prokuratorzy polscy upatrują szansy w tym, że Amerykanie dostarczą dowody na to, kto stał za nielegalnymi podsłuchami polityków, biznesmenów i urzędników w warszawskich restauracjach. Ma się to odbywać w ramach pomocy prawnej dzięki zbadaniu tego, kto umieszczał pliki na amerykańskim serwerze. Wczoraj prokurator generalny tłumaczył podczas posiedzenia Komisji do Spraw Służb Specjalnych, że przecieków z prokuratury po prostu nie było. Były tylko przecieki od tych, którym udostępniono akta w aferze taśmowej. Czy sądzi pan, że ta sprawa przed wyborami zostanie naprawdę do końca wyjaśniona? Czy też będą po prostu następne nagrania i kolejne skandale?
Ja myślę, że kwestię tego śledztwa, nie wiem, nie chcę spekulować, natomiast kwestię tego śledztwa zostawiam tym, którzy są do tego upoważnieni, by je przeprowadzić, a więc prokuratorom rzeczywiście i powiem szczerze, niespecjalnie mnie to zajmuje, kto i dlaczego. Ważne, że musimy no jak skalpelem odciąć wszystko to, co dotyczy złego stylu i bez wątpienia mamy determinację, żeby rzeczywiście te sprawy, które obciążają wizerunek Platformy, zeszły na plan dalszy, żebyśmy się mogli skoncentrować na tym, co rzeczywiście jest istotne, co rzeczywiście jest problemem, jeżeli chodzi o kwestie społeczne i rozwiązywać te problemy, a nie zajmować się spekulacjami.
Ale źle się pracuje i źle się zapewne prowadzi śledztwo, kiedy yy, przełożeni, w tym wypadku tak to jest, wynika z ładu konstytucyjnego, chcą odwołać szefa, a wniosek o odwołanie prokuratora generalnego pani premier zapowiedziała, yy, nie podpisze sprawozdania prokuratora generalnego. Czy to nie było zbyt pochopne, czy nie należało jednak poczekać?
To jest, tu jest bardzo prosty proces, jeżeli chodzi o konstrukcję prawną i przychodzi taki moment, w którym rzeczywiście sprawozdanie musi być złożone, może być przyjęte lub nie. To zresztą jest rolą przygotowania tego sprawozdania, rolą ministra sprawiedliwości. Uczyni to w najbliższych dniach. Natomiast nie wchodząc, nie wchodząc w szczegóły, bo ich przecież nie znam, jak będą przedstawione publicznie, to przez ministra Budkę zapewne w spotkaniu z panią premier, to można powiedzieć, no, no gołym okiem widać, że prokuratura nie funkcjonuje w sposób profesjonalny.
Ale wynik już znany bez sprawozdania.
Taki sposób, jaki również my jako wszyscy obywatele możemy oczekiwać tego od prokuratury. I wydaje mi się, że to jest poważny problem, ale nie wiązałbym wszystkiego ze sobą, chociażby dlatego, że dziś zadaniem naszym jest przede wszystkim koncentrowanie się, mówię też jako członek rządu, na tym, co właśnie społecznie istotne. I uważam, że te kwestie należy zostawić tym, którzy się reformą prokuratury zajmują, samym prokuratorom, samemu prokuratorowi generalnemu, żeby wyciągał wnioski, wreszcie tym, którzy nadzorują te kwestie od strony, no właśnie, sprawozdania czy dalszych procedur legislacyjnych.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Sygnałów Dnia był minister administracji i cyfryzacji Andrzej Halicki.
Jest siódma trzydzieści jeden.